No, dzisiaj sobie montujemy butlę z jakiejś ujebanej w chuj wody, takiej. Wiecie, chyba ktoś tu sikał? Ale no nie jestem pewny.
Ale wyjebane.
Wyjebane, bo i tak trzeba zajebać butlę. Tylko, no. Montuje się. W chuj ujebana woda. Nie trochę, tylko w chuj. <laughs>
Ale jaranko niczego sobie.
Jaranko to jest przeskun, więc dlatego trzeba zajebać dobre jaranko z chujowej wody. <laughs> Wszystko tu jest w tej wodzie. Dorzucają chłopaki jeszcze.
Ale się pięknie pali.
Mocniej klepie.
Kasztan. Kurwa, nie trafiłem. No podrzuć.
To głową będzie klepał.
Podrzuć do pieca.
Już wystarczy.
Nawet kiep tutaj.
Trochę podpił, ale... Trochę podpił, ale nic nie szkodzi.